Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was takimi właśnie oto Mikołajkami w ten dzisiejszy dzień przedwigilijny. Jeżeli jest jeszcze ktoś, kto nie subskrybuje mojego kanału, a jest tu nowy, to może to zrobić właśnie teraz, będzie mi bardzo miło, a ja Was jeszcze dzisiaj zapraszam na przegląd do Pepco. Weźcie sobie kawkę, herbatkę, usiądźcie wygodnie i miłego oglądania. Zerknijmy jeszcze, co tutaj ciekawego pojawiło się w ostatnim czasie i mamy taki nowy lampion.
30 zł? Tak.
Taki, on jest bialutki, on jest taki malowany, powiem Wam. Ciężki, tu jest większy za 50 zł. No ciężko było mi go nawet podnieść, powiem Wam szczerze. I on przechodzi w takie drewno. A tu mamy jeszcze takie maluchy. Ten mi się najbardziej chyba z tych wszystkich podoba. Był jeszcze taki większy, za chwilkę Wam pokażę. To tylko tak w ramach przypomnienia, bo one już są na moim kanale. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do przeglądów na moim właśnie tutaj kanale. Jest mnóstwo materiałów. Zobaczcie, pokazały się takie wiosenne kubeczki i myślę, że ten akurat to będzie hit 2023. Boże, jak to już brzmi 2023. Ten czas leci. Bardzo ładny jest jeszcze ten wróżyczki, 8 zł. Mega fajne, bo one są okrągłe, ale i patrzcie na to, bialutko, czyli wjechały poduchy, kołdry, pościele. Mamy komplety pościeli bardzo ładnych, a tutaj jest taka kołderka 140 na 2 i kosztuje 50 zł. Jeżeli komuś brakuje albo chce sobie wymienić, to może udać się do Pepco. Jest teraz tego od groma i tu mamy taką poduchę 70 na 80 i kosztuje 35 zł. I tutaj są te same poduchy. Tak więc w Pepco jest biało, za oknem już mamy szaro, nie wiem jak u Was, u mnie już śniegu nie ma. Tak więc no w Pepco jest biało. Mamy tutaj właśnie teraz taki podglądzik do tego, co jest aktualnie z tych komplecików. Mamy po 70 i po 80 zł te zestawy. I zobaczcie, co zobaczyłam. <laughs> Szok. 10 zł. A co to jest? Co moje oczy widzą? No, no, proszę bardzo. Ta kula jest najlepsza. To są popielniczki. Tamta jest po 10 zł, ta jest po 8. Szczerze, no nie spodziewałam się popielniczek w Pepco, ale dobra. Idziemy dalej, a tu taka kolejna nowość. Ta pierwsza oczywiście, nie wiem, podstawka, paterka. Nie wiem, do czego to może służyć szczerze. 12 zł. Ozdobne? Nie mam pojęcia. Szczerze, akurat przy tym nie miałam weny, do czego mogłoby mi to ewentualnie posłużyć, gdybym coś takiego chciała mieć w domu. Tu mamy jeszcze taki piękny, zobaczcie, co przykuło moją też uwagę. Bardzo fajna rzecz.
Jeżeli ktoś lubi takie wiszące cudeńka, no to to jest ładne, 20 zł. I taki, patrzcie, świecznik, 3 dyszki, ale jest świetny. Taki inny, fajny. I kolejna nowość, 25 zł, zobaczcie, to będzie hit. Nie wiem do czego, znaczy no, nie wiem do czego mogłoby być coś takiego. Pierwszy raz widzę. Czy to można oprzeć o ścianę, czy to można powiesić na ścianie. No mi się kojarzy to tak z coś w stylu obrazu, ale naprawdę Pepco mnie zaskakuje, bo takie dziwne, fajne, ładne rzeczy wstawia. I ta taca, popatrzcie, była srebrna, wskoczyły złote, 40 zł i te cudowne zapachy wskoczyły jako odświeżacze powietrza, 25 zł, piękne, bo mamy jeszcze do kupienia aktualnie te duże takie świece i one właśnie, te odświeżacze mają wzór tych świec. Bardzo mi się to spodobało, że jest taki pomysł i że coś takiego zrobili, bo właśnie zastanawiam się, którą kupić. I tu mamy kolejną nowość, 35 zł, bardzo fajna. I następna, ja po prostu nie nadążałam dzisiaj, nie nadążałam po prostu nad tymi nowościami, 30 zł. Też troszkę zostawiłam po świętach dla Was, żeby pokazać, bo też <laughs> mam taką jedną rzecz, co po prostu uśmiałam się, bo najlepsza chyba rzecz jaka jest, ale to Wam zostawię, żebyście mogli sobie zobaczyć. A tu popatrzcie, nowość kolejna, surprise, leciutka jak piórko, dlatego dla mnie to taka niespodzianka, bo ja spodziewałam się, że to będzie tak ciężkie, no to to jest ciężkie, ale ta wcześniejsza, ta 40 zł, a wcześniejsza 35, ale naprawdę mega lekka. I zobaczcie, taka ładna rameczka, taka inna, 15 zł, super. I tu mamy w złocie. No fajnie one wyglądają. Bardzo dużo nowości wskoczyło i naprawdę bardzo mi się podobają te nowości. I tu macie podgląd do tych cudownych ramek, które pokazywałam w poprzednim filmiku. I oho, ho, ho, już widzę, co tam pominęłam, ale to w kolejnych odcinkach Wam pokażę, bo muszę dograć. No, za dużo tych nowych rzeczy wskoczyło. A jakie nowe lampy wrzucili? No to jest mistrzostwo. Piękna. Od środka ten abażur jest przepiękny. Taki złoty tam w środku, no coś pięknego. Koszt 70 zł, ale to jest sztos. I zobaczcie, 60 zł <laughs> i mamy buźkę. Fajnie to wymyślili, naprawdę. Tu kolejna lampa. Co widzę? Kuleczka sobie wisi, no fajna. Naprawdę też kiedyś, kiedyś takie lampy były coś tak pstryk i się zapalała, no coś pięknego, że to powraca w innym stylu. Mega mi się takie coś podoba, że możemy sobie poprzypominać stare, dobre czasy.
No na pewno kojarzycie te duże lampy stojące na podłodze, co się właśnie ciągło za sznureczek i się zaświecała. No coś pięknego. Ja tak mi się teraz przypomniała właśnie mojej świętej pamięci babcia, ona zawsze miała takie lampy. No ale dobra, powrót do rzeczywistości, fajna lampa. <laughs> Tu jest taka z tyłu, zaraz Wam pokażę. O, patrzcie, jaka fajna, taka maleńka. 30 zł, ale no też słodziak. Taki mały, fajny. Taka urocza jest ta lampka. I przeszłam na dział w sumie łazienkowy, a tutaj co? Nowość wskoczyła kolejna. Zobaczcie, prostownica 120 zł, proceramik, no ciekawe. I 90 zł suszarka do włosów. A tu taki odskocznia cenowa 10 zł. Chyba jakiś kosz, czy co to tam było srebrnego, nie wiem. I piękne, piękne dozowniki do mydła. Taki odcień błękitu, taki morski, no coś pięknego, takie no cieniowane te odcienie błękitu bardzo ładne. I klasyczny czarny. Tu mamy mydełko, płyn, jejku, ja już normalnie 8 zł, dozownik do mydła. Kochani, wróć. <laughs> Ja się zagrzebałam w myślach. Rozmarzyłam się na temat tych lamp chyba. Ale co jeszcze tutaj? Wow, klasyczne po prostu za 12 zł miseczki. Coś fajnego, prostego. Można kupić w Pepco 3 sztuki. Super. Cena też fajna. No i co? I zobaczmy jeszcze, co tutaj jest w kubeczkach nowego. Mały przeglądzik. No tak jak wspominałam, przepiękne te kubki wskoczyły wiosenne. Tu taki za 8 zł z tym uszkiem takim jakby zawijany. No fajny, fajny. I tu mamy jeszcze komplet noży za 40 zł, ale słuchajcie, jest powrót. Powrót tych garków. One są trzywarstwowe, nie przywierają. I tu jest wzór marmurkowy. Ja kiedyś kupiłam mojej mamie taki duży garnek i on jest najlepszy ze wszystkich. Nic się z tym nie dzieje, nic, kompletnie nic. To jest tak wspaniały garnek, że po prostu cieszę się, że one wróciły, bo zamierzam kupić jej właśnie te dwa, stary wyrzucić i uwierzcie mi, że będzie miała na lata. Mamy tutaj taki chlebaczek, on taki zwykły, prosty, czarny za 8 dyszek, metalowy. No taki o. Te garki naprawdę zerknijcie sobie, jak będziecie, jak one są wykonane, ale ja Wam polecam je. Tak więc dziękuję, kochani, za oglądanie, za to, że byliście. Życzę miłego wieczorku, bądź dnia, bądź popołudnia, w zależności od pory, w jakiej to oglądacie, bądź nocy nawet. I do usłyszenia do kolejnego odcinka. Pa!